Dlaczego potrzebujemy żałować za grzechy? To ważne, żeby zobaczyć, jak daleko oddalamy się od Boga. Nie tylko przez nasze grzechy, ale przez nasze myśli, przez to, że dajemy się porwać namiętnościom, czy po prostu rozproszyć. I dopiero wtedy, kiedy żałujemy za grzechy, zobaczymy, jak daleko oddaliliśmy się od Boga. Nabożeństwa pokutne, żałowanie za grzechy właśnie temu służą, żeby zobaczyć, że oddaliliśmy się może właśnie dalej niż myślimy, a bardzo pragniemy być bliżej, bardzo pragniemy do Boga wrócić.